Dzień dobry Państwu, Piotr Żurek.
Dzień dobry, Stanisław Zapotoczny.
Drodzy Państwo, nie tak dawno nagrywaliśmy i prezentowaliśmy materiał, który nazwaliśmy Chanuka a Boże Narodzenie. I tak postanowiliśmy kontynuować ten wątek, gdyż jest on bardzo ważny, z tego względu, że wiele tych rzeczy, o których mówiliśmy, ma wpływ bezpośrednio na nasze życie oraz oczywiście również na kulturę, na to, w jaki sposób jest kształtowane nasze młode pokolenie. I w jaki sposób chcemy to powiązać również z czasami historycznymi, gdyż właśnie stosunek do różnego rodzaju sekt żydowskich obecnie, jak i właśnie w historii naszego kraju, historii Rzeczpospolitej, jak tak przyjrzymy się, często bardzo wielokrotnie jest podobny, tak? Czyli właśnie jak widzimy w czasach współczesnych sekta Chabad-Lubawicz właśnie odgrywa taką dominującą rolę w tej przestrzeni publicznej, z tego względu, że jeżeli chodzi taki medialny aspekt, to wielokrotnie widzimy w mediach, czytamy w gazetach sprawę związaną z paleniem Chanuki w polskich instytucjach państwowych, jakby chociaż w Sejmie, gdzie uczestniczą w tym politycy, którzy przynajmniej deklaratywnie określają się mianem katolików, ale również uczestniczą w tym przecież politycy, jak już mówiliśmy, którzy są z tej lewej strony sceny politycznej, którzy mają tyle frazesów o świeckości państwa, każą zdejmować krzyże z miejsc publicznych, wręcz jest już to tak no, trochę żenujące, ale również trzeba podkreślić, że no, w jakiś sposób instytucja Kościoła katolicka i hierarchów też, jeżeli tak przyjrzymy się, jest naganna, gdyż zamiast stać właśnie na straży tej tradycji katolickiej, jak i dogmatów, to widzimy, że często ci hierarchowie są przychylni takim praktykom. Ale również, jeżeli mówimy o Chanuce, trzeba zwrócić uwagę, że sekta również ma wpływ w inny sposób, bo przecież i też z tego, co kojarzę, to prowadzi różnego rodzaju szkoły, gdzie często, wielokrotnie no, ludzie z takich, można powiedzieć, z górnej półki, czyli ludzie rozpoznawalni w Polsce, no, posyłają również tam swoje dzieci, tak? Czyli już widać, już chociażby właśnie w kształtowaniu światopoglądu, że to środowisko sekciarskie ma wielki wpływ. Ale tak jak mówiłem na początku, to co teraz obserwujemy, czyli właśnie stosunek właśnie do Chabad-Lubawicz, do tego, co oni robią, jak przyjrzymy się historii naszego kraju, w przeszłości również panowały różne sekty właśnie no, żydowskie. I tutaj takim chyba wymownym takim przykładem jest sekta, która tak się nazywała, przynajmniej członków tej sekty określano mianem frankistów.
Tak, to była sekta, która wzięła swoje miano od jednego z nazwisk, bo wśród Żydów nazwisko nie jest najważniejsze i dość często bywa zmieniane. Tak i w tym przypadku było, ale jednym z nazwisk, które nosił tenże człowiek, to było nazwisko Frank. Nazywał się Jakub Frank, urodził się w 1726 roku tutaj na terenach Rzeczypospolitej. Zmarł w 1791 we Frankfurcie, ale w międzyczasie przyłączył się do takiej sekty żydowskiej, można powiedzieć antyjudaistycznej, bo wyklinanej przez tamtejszych dostojników synagogi żydowskiej, czyli przez judaistów, sekty sabataistycznej. Ta sekta różniła się od judaistów tym, że ona częściowo uznawała prawdy wiary katolickiej, czym oczywiście mamiła nieroztropnych, duchownych, a właściwie dostojników ówczesnego Kościoła katolickiego w pierwszej Rzeczypospolitej, ale jednocześnie była takim jaskrawym przejawem sekciarstwa, albowiem ta nazwa sabataizm bierze swoje źródło od nazwiska Sabataja Cwi, który ogłosił się Mesjaszem. Właśnie ten Sabataj Cwi ogłosił się Mesjaszem, potem był następny, drugi Mesjasz po nim i trzecim Mesjaszem w tym nurcie sabataizmu był Jakub Frank. Jakub Frank, który do tego stopnia omotał i władze duchowne, i władze świeckie pierwszej Rzeczypospolitej, że biskup kamieniecki, Dębowski czy Dębiński, bo to nie jestem pewien, Dębowski chyba, popierał tę sektę, przeciwko oczywiście temu wyznaniu, które było w tym głównym nurcie judaizmu, uznając, no, że częściowo uznaje prawdy katolickie, więc jest szansa, że ci ludzie się nawrócą na katolicyzm. Natomiast była to sekta, która zajmowała się kultami orgiastycznymi i cały potencjał majątkowy, który uzyskała od osób duchownych i od osób świeckich oraz króla, czyli Augusta III Sasa, wykorzystywała właśnie na takie frywolne, łatwe życie, a takim właśnie kultem czy sposobem sprawowania kultu to były orgie w tejże sekcie Jakuba Franka. Natomiast, jak już mówiłem o tych osobach świeckich i duchownych popierających tę sektę sabataistyczną, a konkretnie frankistów, czyli trzeciego Mesjasza Jakuba Franka, to trzeba przypomnieć, że August III, król Saski, Saksonii i Polski w latach 1733-1763 był także chrzestnym Jakuba Franka. Nie będę opowiadał całej historii tego człowieka, bo można to znaleźć w różnych źródłach, między innymi w Wikipedii, ale mówimy właśnie w tym kontekście, z jakim mamy do czynienia także w obecnej Republice Grubokreskowej, bo niedawno mówiliśmy o tym, że kardynał Ryś potępiał Grzegorza Brauna, iż on stoi po stronie prawdziwego i jedynego Mesjasza Jezusa Chrystusa, a nie po stronie jakiejś sekty Chabad-Lubawicz, która przecież, jeżeli może prowadzić, to tylko do diabła, a pierwszym i podstawowym obowiązkiem człowieka to jest zbawienie duszy. A zbawienie duszy nie dokona się w kultach de facto satanistycznych, gdyż wiadomo, że nie służy się jedynemu, czyli trójjedynemu Bogu, Bogu Ojcu, Synowi i Duchowi Świętemu, które to przez różne nurty judaizmu są uznawane, a Mesjasz, Jezus Chrystus, jest powszechnie odrzucany i na przykładzie tej sekty frankistów, czyli trzeciego Mesjasza Jakuba Franka, w tym nurcie sabataistycznym widać, że oni też nie uznawali Jezusa Chrystusa jako Syna Bożego i jako jedynego Mesjasza, bo sami się ogłaszali tymi Mesjaszami. W związku z tym, na jakiej podstawie racjonalnej, na jakiej podstawie biblijnej biskup Kamieńca Podolskiego, potem biskup krakowski, także biskup lwowski, a ostatecznie król polski August III Sas, który przecież też musiał być katolikiem, bo takie były wymogi, gdy idzie o pełnienie tego Urzędu Królewskiego w pierwszej Rzeczypospolitej, mogli takiego człowieka, że tak powiem, wystawiać na piedestały, współuczestniczyć być może także w jego działaniach pseudoreligijnych, czyli w tych orgiach, ale także wyposażać w potworne majątki. Trzeba powiedzieć, że Jakub Frank w czasach swojej działalności w pierwszej Rzeczypospolitej utrzymywał dwór liczący ponad 1,5 tysiąca ludzi. Ci ludzie żyli ze środków przekazywanych sekcie Jakuba Franka, czyli temu trzeciemu Mesjaszowi w nurcie sabataistycznym, przekazywane przez hierarchów Kościoła katolickiego, szlachtę, możnowładztwo oraz króla Augusta III Sasa.
Ale to tak jak wrócimy z powrotem do naszych czasów współczesnych, to właśnie jak tutaj słyszeliście Państwo, jak Stanisław przedstawił historię, jak to wyglądało w dawnej Rzeczpospolitej, kiedy tak przyjrzymy się analogicznie do czasów współczesnych, to widzimy bardzo wielkie podobieństwo, tak? Czyli właśnie, że elity polityczne, które tak naprawdę wpływają na nasze życie, zamiast być niezależne, często właśnie pod wpływem tego rodzaju sekciarstwa no, decydują za nas, za to, w jaki sposób po prostu mamy funkcjonować. Wpływają na naszą kulturę, wpływają na naszą tradycję w ten sposób, że jest ona marginalizowana, tak? Czyli jeżeli właśnie tego typu sekciarstwo ma wpływ na życie polityczne, to tak naprawdę każdy z nas wcześniej czy później to odczuje. Pod względem gospodarczym, bo jeżeli te na przykład środowiska sekciarskie mają taki wpływ, to nie oszukujmy się, zawsze tak było w historii świata, zawsze tak jest i zawsze, zawsze tak będzie, że ci, co mają wpływy, mają również pieniądze i decydują o naszym, można powiedzieć, życiu, o naszym dobrostanie, tak? Również poprzez to, że mają...
Tu może jeszcze do tego dodam, bo co jest istotne właśnie, dlaczego odrzucamy tego rodzaju postawy reprezentowane przez wszelakie sekty od judaizmu i wszystkie inne. One wszystkie odrzucają 10 przykazań. Nie wiem, jak sobie Państwo wyobrażacie życie w społeczeństwie, w którym nie obowiązuje nie zabijaj, bo ono obowiązuje tylko wśród sekty, ale już nie obowiązuje tych, których sekta nazywa zwierzętami. Zwierzęta można zabijać, zwierzęta można wyzyskiwać, zwierzęta można gwałcić, zwierzęta można oszukiwać, przeciwko zwierzętom wolno w sądach fałszywie zeznawać i można zabierać ich mienie.
I już nie mówiąc, że jest to bluźnierstwo przeciwko trzem pierwszym, najważniejszym przykazaniom, czyli przeciwko trójjedynemu Bogu. Ale te pozostałe przykazania od czwartego do szóstego, rozpoczynające się od czci do własnych rodziców, gdzie przecież tę cześć odrzucali także Żydzi, który to fakt wyrzucał Żydom Jezus Chrystus, właśnie faryzeuszom, mówiąc, jak wy możecie tutaj uważać się za ludzi sprawiedliwych, skoro mówicie, że to, co daliście na świątynię, to było to, co miało być alimentami dla waszych rodziców, a w związku z tym waszym rodzicom już się nic nie należy. To przecież Chrystus to powiedział. Jak sobie wyobrażamy organizację życia społecznego bez tych 10 przykazań, nawet jeżeli nie jesteśmy chrześcijanami? Przecież całe prawo na tym jest zbudowane. U nich to nie obowiązuje, u nich to obowiązuje tylko w sekcie. Natomiast poza sektą już nie obowiązuje. Tam nie ma bliźnich w rozumieniu przypowieści o Samarytaninie.
No i teraz wyciągając wnioski, warto się zastanowić nad kondycją naszego społeczeństwa. Często powielokroć gdzieś jak słyszymy różnego rodzaju statystyki odnośnie, jeżeli chodzi o wyznanie, no to chyba około 90% przynajmniej deklaratywnie ludzi określa się mianem katolików. No ale to też widać właśnie płytkość tego, nieznajomość z jednej strony własnej religii, z drugiej strony nieznajomość w ogóle realiów, w jakich żyjemy, brak zainteresowania tym, co się wokół nas dzieje. No a to też już, jeżeli jesteśmy katolikami, to powinniśmy to postrzegać już za ciężki grzech, że my sami po prostu grzeszymy tym właśnie grzechem zaniechania, o czym często Stanisław wspomina w naszych wypowiedziach. Także jeżeli właśnie szukamy gdzieś jakiejś winy, drodzy Państwo, powinniśmy szukać najpierw w pierwszej kolejności u siebie, czyli zacząć się interesować światem w pierwszej kolejności w najbliższym naszym otoczeniu, a później już szerzej, jeżeli chodzi o kraj, o świat, gdyż tak naprawdę no, zaprzestaniemy tego, tak, czyli staniemy się ludźmi no, nieświadomymi, jesteśmy podatnymi na wielkie manipulacje, drodzy Państwo.
Tutaj też trzeba wspomnieć, że te czasy saskie opisał w encyklice A Quo Primum papież ówczesny Benedykt XIV. Jest to encyklika z 1751 roku. Nie jest to duży dokument, ja odczytam tylko krótki fragmencik tej encykliki, który odnosi się do relacji pomiędzy Żydami i chrześcijanami, a właściwie do złych relacji pomiędzy chrześcijanami, możnowładcami i Żydami.
W stosunku do reszty tych, powiedzmy sobie, najbiedniejszych warstw ówczesnego społeczeństwa, w szczególności do chłopów, bo jak mówimy o możnowładcach, to oni raczej mieli duże majątki. No, zawodowo zazwyczaj handlem się nie trudnili, bo to było dla nich jakąś obelgą, można by powiedzieć. Ziemianin takimi rzeczami nie mógł się parać, ale właśnie wykorzystywali nację żydowską do tego, by osiągać swoje cele ich rękami. I to właśnie piętnował Benedykt XIV w tejże encyklice z 1751 roku, czyli czasy Augusta III Sasa, pisząc w ten sposób. Co więcej, cały handel artykułami powszechnego użytku, jak trunki, a nawet wino, jest również w rękach Żydów. Pozwala się im brać w pieczę administrowanie funduszami publicznymi. No, wypisz, wymaluj to, co August III z Jakubem Frankiem wyprawiali. Publicznymi. Stali się też dzierżawcami zajazdów i gospodarstw oraz zdobyli posiadłości ziemskie. Na wszelkie sposoby nabyli prawo własności wobec ubogich chrześcijańskich oraczy roli i nie tylko wykorzystują swoją władzę w sposób nieludzki i bez serca, nakładając na chrześcijan surowe i bolesne prace, zmuszając ich do dźwigania nadmiernych ciężarów, ale dodatkowo nakładają kary cielesne, takie jak chłosta i okaleczenie. Więc ci nieszczęśliwi ludzie są w takim samym stopniu uzależnienia od Żydów, jak niewolnicy od kapryśnej władzy ich pana. Jest prawdą, że wymierzając karę, Żydzi są zobowiązani zwracać się do czynników chrześcijańskich, którym wykonanie swojej owej czynności jest zawierzane, lecz skoro ów wykonawca jest zmuszony wykonywać polecenie żydowskiego pana, aby nie utracić posady, tyrańskie rozkazy Żyda muszą być wykonane. To jest opis pierwszej Rzeczypospolitej, która przez taki sposób rządzenia, przez taki stosunek do większości mieszkańców tego kraju, no, upadła. Upadła też dlatego, bo jak Państwo pamiętacie, trochę wcześniej, 1 kwietnia 1656 roku w trakcie potopu szwedzkiego Jan Kazimierz składał śluby we Lwowie. On tam ślubował też, że te właśnie warstwy najniżej położone, warstwy chłopskie, mieszczańskie i tak dalej, dowartościuje, czyli po prostu da im prawa człowieka. Tego nie uczynił I przez to też Rzeczpospolita nie miała błogosławieństwa i musiała upaść przez takie rządzenie królów, możnowładców, szlachty, które było działaniem wbrew dziesięciorgu przykazań, wbrew podstawowym prawom człowieka wynikającym z tych dziesięciorga przykazań i z natury człowieka, która przecież jest na wzór Bożej natury. A więc wszelkie niewolnictwo, wszelkie prześladowanie, wszelki wyzysk. W obecnych czasach może to nie ma takiej drastycznej formy, ale na przykład te formy różnego sposobu kredytowania, pożyczania i zadłużania człowieka na całe życie, a nawet na kolejne pokolenia, jest swoistym wyrazem tego negatywnego sposobu traktowania człowieka, który mamy opisany w tej encyklice z 1751 roku A Quo Primum Benedykta XIV, papieża ówczesnego.
No tak, i tutaj tak na podsumowanie zwrócę, drodzy Państwo, uwagę właśnie, że jednak to były czasy trochę inne, że chociażby właśnie na szczytach Kościoła katolickiego jeszcze wówczas stali ludzie, którzy mieli szersze horyzonty, ale również dbali o tą tradycję, o tą doktrynę. Obecnie, jak widzimy, no, mówi się w ten sposób, ryba psuje się od głowy, tak? Czyli jeżeli no, gdzieś na szczytach jakiejś instytucji, tak jak tutaj w przypadku Kościoła katolickiego, no to czego mamy oczekiwać po zwykłych ludziach wiernych, dla których właśnie hierarchowie są no, swego rodzaju autorytetem, czyli jeżeli pokazują, wskazują poprzez swoje wypowiedzi, jak również swoją postawę, no to później to ma wpływ właśnie na te niższe warstwy wiernych, którzy no, poprzez właśnie obserwację swoich pasterzy, no, albo wyciągają właściwe wnioski, albo po prostu schodzą na złą drogę.
Czyli są po prostu gorszeni, a nie ma większego grzechu jak zgorszenie, o czym Chrystus wprost powiedział. Tu się nasuwa mi takie sformułowanie, które ktoś wymyślił i bardzo mi się podoba, że najgorsza jest sytuacja, kiedy pasterze stają się pastuchami. To jest właśnie to, z czym powoli także w obecnych czasach Republiki Grubokręgowej w relacjach w duchowieństwie hierarchicznym mamy do czynienia, a występy kardynała Rysia są tego dobitnym przykładem.
Tak więc, drodzy Państwo, dziękujemy za uwagę. Zachęcamy jak zawsze do refleksji, do kierowania się własnym rozumem, kierowania się logiką.
Dziękujemy.
A jeżeli mamy wątpliwości co do tego, czy dany hierarcha postępuje właściwie, to zalecamy to, co powiedzieli apostołowie po ubiczowaniu, czy po ubiczowaniu w Sanhedrynie, że trzeba bardziej słuchać Boga niż ludzi. Więc wtedy, kiedy ludzie, będący także hierarchami, nie wypełniają i nie naśladują Boga, czyli Jezusa Chrystusa, który był przecież wcielonym Bogiem, Synem Bożym, to znaczy, że nie są pasterzami. Są gorszycielami, są pastuchami. I takich nie trzeba naśladować bezwzględnie pod po prostu odpowiedzialnością, która wiąże się z grzechami popełnianymi świadomie wtedy, kiedy naśladujemy ludzi źle postępujących. Bo po to mamy rozum, własną wolną wolę, pamięć i te źródła prawdy, jaką jest Biblia, żeby pewne rzeczy po prostu też oceniać.
Dziękujemy Państwu za uwagę.
Do usłyszenia.